Prezydent Mieszkańcom.
Agnieszka Frączak, dziś gościem Radia Hit jest pani Barbara Moraczewska, zastępca prezydenta do spraw edukacji i spraw społecznych. Witam panią prezydent bardzo serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani prezydent, tutaj zaczniemy od programów i od szkolnictwa. Program Książka Naszych Marzeń to inwestycja, która będzie realizowana we Włocławku i proszę przybliżyć, na czym polega ten program.
Szanowni Państwo, program, który realizujemy, Książka Naszych Marzeń, skierowany jest do szkół naszych włocławskich. Program ma na celu doposażenie bibliotek szkolnych, książki, które cieszą się największą popularnością. Dlatego też ten program nosi tytuł Książka Marzeń, tak? Czyli te książki, o których dzieci marzą sobie i chciałyby, żeby znalazły się w naszych bibliotekach szkolnych. Programem zostały objęte takie szkoły jak Szkoła Podstawowa numer dwa, Szkoła Podstawowa numer trzy, numer pięć, numer siedem, numer osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Czyli liczba tych szkół jest taka imponująca tutaj.
Da się zauważyć.
Tak, również tym programem została objęta szkoła muzyczna, bo tam również mamy szkołę podstawową i szkoła podstawowa w zespole szkół numer trzy, czyli łącznie wszystkie szkoły podstawowe. Jeśli chodzi o kwotę, która została przeznaczona na książkę naszych marzeń do bibliotek włocławskich, to jest łączna kwota czterdzieści tysięcy sto trzydzieści siedem i pięćdziesiąt groszy. Z tego wkład miasta, bo tutaj musimy też swoje środki przeznaczyć, jest to kwota osiem tysięcy dwadzieścia siedem złotych i pięćdziesiąt groszy dokładnie, a kwota, którą otrzymaliśmy z dofinansowania, jest to kwota trzydzieści dwa tysiące sto dziesięć złotych.
Kwota imponująca, ale pani prezydent, jeszcze tutaj zaznaczę, że to nie jest jedyny program realizowany w szkołach, w szkołach podstawowych. Wyposażone zostaną także pracownie komputerowe, tak i obok oczywiście książek, które, nie oszukujmy się, są bardzo ważne. Komputery, jednak kolejna ważna dziedzina w nauce.
Tak, oczywiście ma Pani tutaj rację i trudno się nie zgodzić z tym, co Pani mówi, że książka jest oczywiście ważna, ale postęp naukowo-techniczny, jaki mamy, wymusza na nas również inne działania. I takie działania, które zostały przez nas podjęte, to jest doposażenie szkół w pracownie komputerowe. I rozpoczęliśmy realizację takiego programu od szkół podstawowych. Też zostały objęte tym programem szkoły, tak jak powiedziałam, podstawowe, ale już nie wszystkie w naszym mieście, ponieważ no, musimy realizować takie zadania w sposób bardzo sukcesywny, bardzo taki przemyślany, tak aby dokończyć realizację takiego programu poprzez wszystkie szkoły podstawowe. Następnie gimnazja i szkoły ponadgimnazjalne, później znowu szkoły podstawowe, bo ten sprzęt jednak bardzo szybko w tej chwili ulega takiemu, może nie przedawnieniu, ale no, oczekujemy ciągle czegoś nowego. I takim programem wyposażenia pracowni w komputery zostały objęte szkoły jak Szkoła Podstawowa numer dwa, Szkoła Podstawowa numer trzy, Szkoła Podstawowa numer dziesięć, Szkoła Podstawowa numer dwanaście, Szkoła Podstawowa numer czternaście, osiemnaście, i dwadzieścia trzy. I każda ze szkół wyposaży nową pracownię w piętnaście stanowisk komputerowych. Przeznaczyliśmy na to, wydaje mi się, bardzo dużą kwotę, to jest kwota dwieście tysięcy złotych, czyli każda szkoła otrzyma dokładnie trzydzieści tysięcy.
Jestem zachwycona ogólnie tymi programami. Pani prezydent, jeszcze pozostaniemy w temacie szkolnictwa, tak, bo jest pomysł na utworzenie szkoły sportowej.
Myślę, że takie nasze projekty czy pomysły już bardzo szybko znajdują tutaj, że tak powiem, odzwierciedlenie i z Państwa strony pojawiają się pytania i bardzo dobrze, że wszyscy jesteśmy zainteresowani rozwojem edukacji w naszym mieście. Tak, pojawił się taki pomysł. Nad tym pomysłem dyskutujemy, rozmawiamy. Wymaga to takiej bardzo głębokiej analizy wszystkich, powiem, opracowań statystycznych też, w jakim zakresie tutaj będzie funkcjonowała ta szkoła, czy będzie zainteresowanie taką szkołą. Widzimy chociażby po tutaj szkole akademickiej, tak, która działa, że jest zainteresowanie, ale też byśmy chcieli dokładnie ten grunt zbadać, na którym mamy tą szkołę sportową budować. Wydaje mi się, że w naszym mieście jest potrzebna taka szkoła sportowa, żeby stworzyć taką alternatywę dla szkół, które też mamy i żeby ta oferta edukacyjna była znacznie szersza dla naszej młodzieży. Myślę, że wtedy też młodzież chętniej będzie w naszym mieście zostawać, kontynuować naukę, rozwijać się tu.
Pani prezydent, w miniony piątek studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej rozpoczęli nowy rok akademicki. Tutaj warto zaznaczyć, że Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa nadal cieszy się sporym zainteresowaniem wśród studentów czy wśród przyszłych studentów i studiują nie tylko osoby z Włocławka czy z pobliża, ale również przyjeżdżają i z Płocka, i z Torunia. Szkoła ma do zaoferowania wiele kierunków.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa cieszy się zainteresowaniem. My jako samorząd również współpracujemy tutaj z Wyższą Szkołą Zawodową i myślę, że to jest bardzo dobra współpraca, jak również taki grunt, który też musimy rozwijać, jak również chcielibyśmy współpracować ze szkołą wyższą, począwszy też już od szkoły ponadgimnazjalnej, czy nawet wcześniej gimnazjalnej, tak aby zachęcać młodzież, żeby tutaj została, jak również oferta edukacyjna, która jest budowana przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową, żeby była poparta tym, jakie jest zapotrzebowanie wśród naszej włocławskiej młodzieży.
Mhm.
Myślę, że takie wspólne przedsięwzięcia dotyczące Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej i tutaj Wydziału Edukacji czy całego szkolnictwa we Włocławku muszą być spójne. Musimy tak działać, aby zapewnić właśnie takie stopniowe przechodzenie z jednego poziomu edukacyjnego na drugi stopień edukacji. I w tym kierunku chyba będziemy z Państwową Wyższą Szkołą współpracować. Współpracujemy też na innych gruntach, a mianowicie chociażby realizacji praktyk tutaj zawodowych przez studentów w naszych instytucjach, czy to samorządu, czy placówkach edukacyjnych.
Pani prezydent, już tak Zmieniając temat, przy ulicy Łęgskiej dwadzieścia powstanie kolejny w naszym regionie zakład aktywności zawodowej. W zeszłym tygodniu w Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu umowa o dofinansowaniu kosztów utworzenia i działania zakładu we Włocławku podpisali marszałek Piotr Całbecki, członek zarządu województwa kujawsko-pomorskiego pan Sławomir Kopyść oraz prezydent Włocławka pan Marek Wojtkowski. I warto tutaj zaznaczyć, że w zakładzie aktywności zawodowej czy praca będzie dostosowana dla osób z niepełnosprawnością.
W ubiegły czwartek została podpisana taka umowa pomiędzy prezydentem a tutaj marszałkiem. My się z tego bardzo cieszymy, jesteśmy zadowoleni, że udało nam się może nie zbudować, ale już te pierwsze podwaliny tutaj zrobić pod to, aby ten zakład aktywności zawodowej mógł funkcjonować w naszym mieście. Jeżeli chodzi o profil zakładu aktywności zawodowej, budzi pewne takie różne wątpliwości, bo każdy twierdzi, a można było inny profil, to nie taki, ale myślę, proszę Państwa, że ten profil, który wybraliśmy, jest profilem, który sprawdzi się w przyszłości, ponieważ ten profil został poprzedzony taką bardzo głęboką analizą. To nie jest profil, który wybraliśmy, bo tak chcieliśmy. To jest po prostu profil, który został przez nas bardzo, bardzo głęboko przeanalizowany. Poprzedzony został, proszę Państwa, spotkaniami, dyskusjami, takimi wizytami studyjnymi w innych zakładach aktywności zawodowej w całej Polsce praktycznie. Również, proszę Państwa, braliśmy pod uwagę, wybierając ten profil, jeszcze taki aspekt, żeby nie tworzyć bytów, które się u nas w jakiś sposób powtarzają, czy są prowadzone przez naszą jednostkę samorządu terytorialnego, ponieważ wiele jest pytań, dlaczego nie jest to profil taki gastronomiczny, profil hotelowy na przykład, ale bierzemy pod uwagę to, że funkcjonuje u nas jadłodajnia miejska, funkcjonuje spółka Baza, więc nie chcemy robić też kolejnego bytu o takim samym profilu. Nie chcieliśmy się zamykać na jeden profil, bo nie wszystkie osoby w każdym takim działaniu mogą się odnaleźć. I mamy nadzieję, że ten zakład będzie takim nowoczesnym zakładem, tak? Ponieważ jeśli chodzi o pralnie, są zaprojektowane najnowsze, że tak powiem, na rynku pralki, najnowsze sprzęty, które pozwolą na taki wysoki poziom usług, ponieważ chcemy ją wyposażyć w taki sprzęt, który będzie bardzo łatwo obsługiwać osobie z niepełnosprawnością. Takim novum jest taka otwarta pralnia, czyli samoobsługowa. W pralni takiej samoobsługowej osoba może przyjść, wyprać taką wielogabarytową rzecz, powiesić, wysuszyć, tak? Następnie wyprasować, bo również w tej pralni samoobsługowej będzie żelazko, będzie taka mini kawiarenka, będzie wypożyczalnia Prasy, będzie można skorzystać z internetu, czyli ten czas też jakoś przyjemnie spędzić. Mówimy i myślimy również o takim kąciku atrakcji dla dzieci, jeśli będzie to osoba z małym dzieckiem, żeby był taki kącik atrakcji również dla tych małych dzieciaczków. Mamy jeszcze te usługi takie dotyczące wynajmu pomieszczeń. Będziemy mieć jedną salę konferencyjną, którą będziemy starali się też w sposób właściwy zagospodarować. No i jeszcze takie novum będą taka forma tutaj oferowana mieszkańcom, jak takie drobne usługi krawieckie.
Pani prezydent, na sam koniec, no muszę zadać to pytanie.
Mhm.
Wybory zbliżają się wielkimi krokami.
Tak.
Startują osoby też, nie da się ukryć, które nigdy nie były związane z polityką, nie zajmują się tym, ale czy mają one szansę, jakąkolwiek szansę na głosy Polaków?
Szanowni Państwo, ja uważam, że każdy ma szansę, każdy może wystartować, każdy ma prawo i każdy ma szansę zdobycia głosów, tak? I każdy ma szansę do tego, aby ubiegać się tutaj, czy to o mandat posła, czy to o mandat senatora.
W takim razie, pani prezydent, dziękuję serdecznie za rozmowę, a słuchaczom przypomnę, że dzisiejszym gościem Radia Hit była pani Barbara Moraczewska, zastępca prezydenta do spraw edukacji i spraw społecznych. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Do widzenia.
Prezydent mieszkańcom.